Cześć. Powiem Wam krótko o siłowni. Tak, cały czas chodzę, cały czas trenuję. Nie planuję przerw w trenowaniu. Czuję się bardzo dobrze, chociaż mi to trochę zajmie, bo chcę zgubić brzuszek, a, a to jednak trochę potrwa. Kolega mi z siłowni mówił, że to potrwa około dwa lata, żeby tak już wyglądał, no tak jak powinien wyglądać. No ale jak się go hodowało, słuchajcie, dziesięć piętnaście lat, to nic dziwnego, że później trzeba te dwa, przez dwa lata go zrzucać. No ale jadę ten brzuszek na siłowni dosyć ostro, po sześć serii, po dwadzieścia trzydzieści ruchów. Później dobiłem kolejne cztery serie na maszynie i tak kończę. Oczywiście to wszystko po ćwiczeniach. Czasami zachodzę na siłownię, mam sobie tam leciutko potrenować, mówię, tak sobie myślę, zrobię lekki trening, a z tego lekkiego treningu sobie tak wyjdzie tak, że sobie przycisnę mocniej i, i że tak powiem, zrobię mocny trening, ale później jestem zadowolony, bo, bo, bo przychodzą szybko efekty, nie? Y, oczywiście trenuję na czysto, bez żadnych tam wspomagania. Oczywiście tam odżywka jakaś tam proteinowa jest, białkowa, y, ale poza tym trzymam dietę w taki sposób, że po prostu mniej jem i tyle, nie? Nie żrę tyle co wcześniej. Fast foody, jakieś tam frytki, jakieś pizze, w ogóle tego nie jadam. Odrzuciłem to wszystko. Oczywiście widać efekty, bo brzuszek spada. Yy, wszyscy mi to mówią, że jednak wyglądasz inaczej, yy, coś, coś się z tobą dzieje, a powiem Wam, że mam, miałem dzisiaj dopiero trzydziesty drugi dzień treningu, nie? I już są jakieś efekty, które moi znajomi widzą. No, ja tam może mniej tego widzę, bo, bo po sobie to wiadomo, tak się w oczy nie rzuca, ale jak ktoś kogoś nie widzi, załóżmy ten tydzień, dwa, to, to później widzi to różnicę, nie? Powiem Wam, że na siłowni trenuje dużo osób, przychodzą osoby starsze, po sześćdziesiąt, przychodzą czasami no, dziadki po, po siedemdziesiąt lat, mają co na, na tej babcie i trenują i to należy się szacunek za to, że przychodzą, za to, że ćwiczą mnie, że, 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 że chcą. Są osoby, które mają około sześćdziesięciu lat, no i słuchajcie, tak dają na siłowni, że na drążku tak ćwiczą, że ja nie, nie byłem w stanie tego powtórzyć, yy, tych ćwiczeń, tego zrobić, a mają około sześćdziesięciu lat i tak, no rzeczywiście to widać, że to naturalnie, bez żadnych tam wspomagania sterydów, bo tylko, że tam ten, ta, ta osoba starsza jest dosyć dobrze wytrenowana, wyćwiczona i bardzo dobrze sobie daje radę na siłowni. To zostali bywalcy. Są takie osoby, które mają około sześćdziesięciu lat i potrafią na, na ławeczce w seriach sto pięćdziesiąt gramów wyciskać, nie? To sobie pomyślę sobie, co to za chłopy, nie? No takie tu osoby trenują.
No tam ci może drudzy to może na lekkim wspomaganiu jadą, ale no ale no sześćdziesiąt lat i sto pięćdziesiąt, no to, to coś, coś, coś mówi, nie? No. Ja tam sobie jutro też mam trening, idę, tam staram się chodzić regularnie. Teraz ostatnio miałem przerwę z innych powodów, nie? Tam dwa dni, bo tam miałem pewne sprawy do załatwienia, ale to już załatwiłem. Aby tylko pogoda dopisała, to będę regularnie ćwiczył i chodził. Polecam Wam trenować, ćwiczyć, bo yy, robi, robicie to dla siebie, tylko wyłącznie, nie? I to tylko od Was zależy, jak, jak sobie poprawicie stan zdrowia, jak, jak sobie, yy, yy, jak, jakie będziecie mieć samopoczucie, jak się będziecie czuć, nie? Ja mam bardzo dobrze, teraz nie mam problemu wejść pod górkę, żadnej zadyszki, nic. Forma jest, jest siła, nie? I siła idzie w górę, waga myślę, że spada, ale nie chcę robić sobie drastycznych diet, bo odczułby to na zdrowiu. Pomalutku, pomalutku mam czas, będę trenował i dojdę do, do tego, co chcę i jakieś efekty będą po, po jeszcze tych kilku, kilkunastu miesiącach. Myślę, że powinno być całkiem dobrze. Dziękuję, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć.